To nieźle.
Przeżył? No ile ty bijesz, to co jest? Oponę mi zniszczyłeś.
To ja to za
Co jest?
Nie, nie, nie! Czemu to robisz? Nie.
Mam dziurę w koszuli wielkości mojego działa.
Zanim zaczniemy, przypominam o rejestracji z linku w opisie i kodzie TANKMANIA, dzięki któremu zgarniecie 250 tysięcy kredytów, 7 dni premki, czołg premium Excelsior i 3 czołgi szóstego tieru do przetestowania. Sam muszę stwierdzić, że z ekipką bardzo przyjemnie się grało, a zresztą zobaczcie sami. Dobra. No siema. Dobra, dobra, to puszujemy.
Okej, na miasto.
Lecimy.
No to jazda z tematem.
Do ataku!
Dobra, lecimy z tematem.
Polska husaria!
Robimy ich na łeb.
Weź tym Renaulcie cofnij.
Dobra, musimy na grubo jechać.
Atakują nas.
Dobra, <laughs> unlucky. Musimy to powtórzyć.
No i przegrana.
Taktyki Liska się sprawdzają.
Tak.
Coś poszło nie tak, ewidentnie.
No to się zaczyna.
No to jedziemy.
Odwrót spod zamku.
Dobra, rura, rura stąd. Rura stąd.
Od K3.
Dobra, dawajcie od drugiej strony. Dawajcie od drugiej <laughs> strony. Dobra, jeden się sam wysadzi.
Rozbił się.
Atakują dwójkę cię.
Nie no.
Dwójka od tyłu.
Dobra. Oni są za mocni.
Dobra, nie
Musimy <laughs> zmienić zespoły, bo tutaj coś ewidentnie poszło nie tak. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na corocznym spotkaniu World of Wartanks, World of Tanks, znaczy się.
Ja, Jakub M3 Stewart i M2 Light jedziemy na miasto, a reszta jedzie na środek, rozumiecie? Mam nadzieję, że rozumiecie, po prostu jedziecie.
No to jazda.
Na mida.
Jakub, uważaj.
Walcie PZ-kę, nie?
Dany mnie tylko atakuje.
Pięknie.
Dobra.
Jedziemy na arty.
Jeden załatwiony.
Jakub, jedziemy na arty. Pięknie, Jakub, gra z tobą to prawdziwa przyjemność. Teraz się cofamy. Czekamy na niego.
Ej, Blanki jest na one shota.
Dobrze, Jakub, ale cofnij się, bo on ci strzeli za dużo damage'a.
Dobra, walę go.
Bijemy go, bijemy go.
Walę go od drugiej.
Pięknie, raszujcie go, wszyscy naraz, kurde. Ograł nas.
Dojechał mnie.
No weź go, obierz go, po prostu obierzaj go w sumie.
Dobra. Nie było źle, było lepiej niż poprzednio.
Ale bramki zepsuł, no.
Dzień dobry, witam państwa bardzo serdecznie.
Dobra, witam państwa, taktyka jest prosta. Jakub jedziesz na wzgórze, wiesz gdzie to jest, no tu ogarniasz, nie? Ja i GW Tiger jedziemy tutaj kampimy, a reszta niech jedzie na środek. Strzelajcie.
Dobra, jadę na wzgórze. O Jezus Maria, ale to jest szybkie.
Właśnie, strzelajcie w kampy. Dobra, M4 na HMC spróbuję zniszczyć. Leci bomba. A, nie trafiłem.
Kurde, nie udało się.
Ta, zaraz mi się kliknie na ciebie.
Dobra, Ja robię YOLO, idę ich spotować.
Ej, ktoś z APK strzela, bo nie dostałem odłamkami.
No nie wiem, taki niemądry człowiek.
Jeszcze
Jakub, kiedy tam dojedziesz tak późno?
Dajcie mi czas, ja jadę.
Dobra, jest!
Dobrze, tak to się robi.
Dobrze, Majma. Cóż za zagranie tego zawodnika.
Albo grubo, albo wcale, jedziemy z tematem. Ja się nie dam. Patrzcie, z górki ja 50 na godzinę. Człowieku.
Patrzę, patrzę.
Cóż za prędkość, cóż za emocje.
Tyle to ja...
Robert Kubica w artylerii.
Ty, jest problem. Ja tu nie podjadę.
Akurat tam nie, przecież masz przejechać przez tory. Tutaj, wychodzimy tak do bazy. Czaisz bazę.
No to teraz tam jadę. O kurde, mam!
O kurde! Celujcie wszyscy, zabić go trzeba. Internetowego użytkownika Sepka. Ty, on wie co robi. Dobry jest, wie co robi, a jednak nie wie co robi. Pięknie.
Dobrze, dobrze.
Odłamkami.
Jedziemy dalej.
Nie, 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 Jakub, nie, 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 co? Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, cofam.
Poczekaj 15.
<laughs> Czyli teoretycznie mogą mnie załadować, tak?
To jest jakby.
Okej, ładują.
Chyba jesteś za kurde.
Rozumiem. Ja jadę dalej.
Tak grać na razie.
Bardzo ładne krajobrazy.
Patrzę na twoją ikonkę na minimapie i tak się ledwo rusza.
To jest zabójcze 19 na godzinę.
No, czujesz tą moc.
Tutaj se jadę. Jest!
Mobilizacja, celujcie tam, zostaje 2 minuty bitwy, 13 minut już się bijemy.
Ładujcie w niego! To jest smutne.
No właśnie, tak pięknie zagraliśmy, tak się poświęciłeś tej bitwie, przez 13 minut jechałeś.
To była najbardziej wciągająca rozgrywka, jaką w życiu grałem.
No jednego na pewno nie znajdzie, ale no mnie raczej znajdzie.
Jechaliście w niemożliwe kampy i teraz ja mam was szukać, tak?
Ej, a widzisz mnie na zamku?
Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Szukany się czuję za czołgu.
No nie!
Aha, mnie raczej nie znajdzie.
Co?
Nie wiem, znajdzie mnie czy nie?
Nie!
O.
Nie, nie powinien.
Jakub, ja jesteśmy dobrymi przyjaciółmi po...
Palę gumę, nie!
Żegnaj, jak to twój koniec.
Co u ciebie, Jakub?
<laughs>
Czekaj, jedziemy do góry, Jakub, wspólnie, no dawaj.
No dobra, chodź. Jedziemy.
Jedziemy. Ała, urządzenie od taranowania. No ile ty bijesz, to co jest? Oponę mi zniszczyłeś. Co jest?
<laughs>
Jeszcze dwa strzały, poczekamy za chwilę.
<laughs>
Jakby największy plus kołowców jest taki, że prawie w ogóle nie da się w nie trafić, nie?
Ale w sumie to wsadziłem ci teraz lufę, Jakub, jakby. <laughs> Jak rozważają się czołgi.
<laughs> Widzę.
Jakub, wejdź sobie na spektatora. Zobacz, gdzie ja jestem.
Gdzie wy siedzicie w ogóle? Wy ty.
Nie wiem, nie umiem znaleźć medów, to jest już... Nie kampi w mojej bazie, co to jest?
No, czekaj. A, dobra, bo się obróciłeś bokiem i ciebie się nie da. Dobra, zgliczowany jestem.
Da się go trafić przecież.
Nie no, on by mógł wjechać. Po mnie by musiał wjechać.
Da się go trafić.
Albo tym bokiem tu.
Ja specjalnie wybrałem Skodę, bo ma świetne maskowanie i świetną prędkość.
Few moments later.
Polska górą.
Przeżył!
No to nieźle.
Przeżył!
Wygrana. Łatwo.
Czekaj! No nie, też się chciałem wrzucić.
Przeżył! Jak on to przeżył niby? Wrąbałem się centralnie w niego.
Okej, strzelam w ciebie.
No, już zaspotowane.
Fajnie. No kurde, uciekłeś mi. To gówno na kółkach. Ała, kto wartę strzela?
Zgadzam się.
Weź kap mnie. No, no kap mnie.
Cześć, Jakub.
Publiczność.
Ale naprawdę Artę musiałeś zabić.
Walić ich.
No i tyle. Niestety.
Jakubie, chodź za mną.
No to jedziemy.
Wszyscy...
Nie, nie, nie.
Co wy robicie?
Coś czuję, że to będzie do zera, nie? Dobra, szwagier, robisz to.
O Jezu, nie, trzech typów do niego wyjechało.
Co jest?
Jeden mniej, jeden mniej. O, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, nie, nie!
Ciekawe, co się stanie.
Czemu to robisz? Nie!
<laughs>
Mam dziurę w koszuli wielkości mojego działa.
No, come on.
Nie, ale ja mam na plecach, nie?
To już za dużo jak na moją głowę.
To co, do zera?
Do zera, a jak?
Nie do zera.
Trafił, trafił, dobry.
Nie do
Walczy, zabijcie go.
Aaaa!
Serio. Staranował
Wjechał w niego tyłem.
Ruszyłem się przez niego i go nie trafiłem.
No i tyle.
Na środek
Midem, na środek, no.
Jest bardzo nice.
Oj tak, oj.
Oj, ała.
Weź chicha się ode mnie otrze, bo tu robię akcję.
A,
Fuksem mnie nie trafił.
Ja wyjechałem na środek, ale nikt ze mną nie pojechał, więc się cofnąłem.
Ja też byłem na środku cały czas przy fontannie.
Ja liczyłem na ostrą jatkę.
Od teraz wszyscy na zielone.
Co to?
Teraz to za późno.
Co jest? Nie, to nie jest nie fair. Startuję. Kto nie będzie na zielonym, ten faja.
Nic nowego.
I nie mówię o naszej bazie. <laughs> Nic nowego? Kto powiedział nic nowego? To jest smutne trochę.
Ja. Da się przywyknąć, spokojnie.
Widzicie te uniki? Widzicie te uniki? I nic mi nie możecie zrobić. Widzicie?
Ta.
A,
Widzicie te uniki?
Arta grzmotło, nie? Czy coś trafiłem?
A to Wszyscy się na mnie ładują.
Jeszcze jadę.
Co jest z wami?
Ja nie ładuję w ciebie, ja jestem z tobą w drużynie.
No, typowe.
Wiem.
Jak mówisz, ale jeździsz idealnie i przed celownikami, to się dziwi, dlaczego w ciebie ładują mnie.
Ale <laughs> nie o to chodzi. Ja robię uniki.
Kurde, ja muszę stawać, żeby skręcać, nie?
Stewarta zabijcie, bo mnie...
Stewarta? Już, spoko, Arta przeładowana jest.
T29 to faja.
Ej.
Z przeciwnej drużyny.
Niedobry.
Same word, bo
no rozumiem, rozumiem. No ja potwierdzam, widziałem wszystko.
Ty, ja się zablokowałem. A nie, dobra, mogę wyjechać, dobra.
Gdzie wy jesteście? On chyba na respie stoi, nie? A wywaliło go.
Tak, chyba,
A on jest na spawnie, kamper?
Kamper, kampi, 100%. Jakubie, to była piękna rozgrywka.
Tak, słucham? Ja również dziękuję bardzo wam za rozgrywkę.
ale Chciałbym właśnie wszystkim podziękować za rozgrywkę i pożegnać się z wszystkimi.
A, już koniec?
Do widzenia, do zobaczenia.